No cześć, rozpoczynam sobie walkę o bar.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
O, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, prawda?
Mm.
Ej, Rico.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
Ja pierdzielę. No i babko co? O kuźwa. Ja dupcze wiedziałem, kurwa. Cholera. Cholera. Again. Zwykle to przechodziłem. Dobra goście, chodźcie tutaj. Ha! Palcie się. Tak jest. <laughs> Podstęp się opłacił. Dlatego zapis. I tylko ta baba tam została. Może gaśnicę przypieprzy. O kurwa, trafiła mnie. No kuźwa powiedziałem, żeby nie było. No i co? Tam jest jeszcze facet jeden. Trzeba to zrobić szybko. Jeszcze ktoś jest, no kuźwa. No nie. No, baba mnie zabiła, szok. No nie żeby coś, ale no kurde. No, szok. No ja ją też zabiłem, no nie. Jeden strzał, kurde. Ej. Dobra.
O kuźwa. Ja, ale fart, no. Szczęście miałem niesamowite teraz. Jeszcze tego grubasa trzeba gonić. Dlatego zapis. Jakby tu nie było zapisów w tej grze, to normalnie by się pociąć można było. No nie, jeszcze mnie trafi. No masz. Co facet, będziesz w majtkach latał? O. No. Zginął, ja prawie też. O kuźwa. Jeden strzał i po mnie będzie zaraz. No. Aha. Give me, give me, give me, give me, give me środek. Przeciwbólowy. Give me, give me, give me, give me, give me środek.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
Dzięki. Dzięki Boże. Za środki przeciwbólowe, które zaraz i tak spaszczę. Dlatego zapis.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Jęków. No dźwięku nie ma. A nie jest.
Szefie gniki, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, och! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
Tylko tą twarz taką ten Max miał taką przytegowaną trochę. Znaczy no, nie że zła, ale nie wyglądał jak na, na superbohatera, nie wyglądał. Coś wcisnąłem. Tu coś jeszcze jest. Aha, tu gdzie facet grał na maszynie, pamiętam.
Zaraz. Trzeba będzie go sprzątnąć. Kuźwa. A nie. Facet, graj.
Myślisz, że możesz mnie okradać? Wiesz do cholery kim jestem, wiesz?
Haha. Ja też wiem. Trupem.
Ej, co do diabła?
Jeszcze raz. Z bliska. Przyjął na siebie to. Muszę coś zrobić z tym ścinaniem się, kuźwa, na tym siódemce. No, facet rozwalił maszynę, no i co? Dobra. No i można tutaj sobie pokręcić. Ciekawe, ile się tak będzie kręcić. Zapis. O, mamy do, dużo życia. O. Tutaj chyba, tutaj będzie jatka też zaraz większa. Chyba stamtąd wlecą. Ups. Życie. No. Jeżeli takie spowolnienie jest przy śmierci faceta, to znaczy, że to był ostatni. Ale nie jest potrzebny środek przeciwbólowy, bo zaraz tutaj zdechnę. Ten gościu się zarąbiście wyłożył. O, spora mi na dole. Aha, no i tu pamiętam, że też coś było ciekawego do zrobienia, żeby stąd wyjść, tylko właśnie... Aha, już wiem, tak, trzeba było tu się wrócić. Wcisnąć przycisk. O, właśnie tak. No i skończony rozdział. Jeszcze dwa, jeszcze trzy, dwa albo trzy i koniec części pierwszej.
Odwrócić się, odejść i olać to miasto. To byłby mądry wybór. Ale widać nie byłem zbyt mądry. Kamienice należące do Lupino były zapuszczonymi melinami, w których gnieździły się różne przybytki. Sklep z trunkami, lombard, pralnia prowadzona przez mafijnych lichwiarzy i tak dalej. Nie wiem jakim cudem, ale wiedzieli, że jestem gliniarzem. Wiedzieli też, że po nich przyjdę. I na pewno czekali na mnie z bronią w ręku.
Melinę Lupino rozświetliła eksplozja. Wybuch bomby zamienił śnieg w płynne złoto, a słup ognia sięgnął nieba. Płomienie odbijały się w szybach czarnego Mercedesa, który bardzo wolno jechał ulicą, jakby kierowca robił sobie wycieczkę krajoznawczą. Przyjrzałem się uważnie pasażerowi tego samochodu. To był Władimir, szef miejscowej rosyjskiej mafii, sól wokół Punchinello. Coś mi mówiło, że byłem świadkiem wojny gangów.
Wódka. Jeżeli to ma być wolno jadący samochód. I but. Aha. Tylko czemu muszą być wszędzie wybuchy tutaj, kurde.
W pobliskim budynku wybuchła kolejna bomba. Miałem szczęście. Zbiry w środku byli nieźle wystraszeni. Jednak istniała też druga strona medalu. Wewnątrz mogły tykać następne bomby, a policja była już pewnie w drodze. Apartament Jacka Lupino znajdował się na samej górze.
No facet.
Tak przynajmniej było przed wybuchem.
Ej, facet, facet. Jeszcze tutaj zrobimy rozwałkę i skończę sobie odcinek.
No nie, jakoś nie jestem. Stój!
O kuźwa. I tu będzie Ingramik. Telewizory nie działają. Coś ciekawego jeszcze? Hejże. Hejże, hejże, hejże. Tutaj jakieś wejście do tej tam, kurde. No, ja chcę tam po strzelbę. Ciekawe, czy da coś takie faszerowanie tych drzwi. Czy może lepiej użyć koktajlu? Może tu strzelić? Nie. No dobra, no nic, trudno. Bywa. Trzymajcie się. Odcinek się skończył. Cześć wam. Do następnego.